Porozmawiamy?
Ukrainą. Jako grupa nieustającej pomocy, czyli wasza lokalna pedalska sieć wsparcia, mamy jeden postulat. Całe, dobre, godne życie dla wszystkich i ani jednej mniej.
Dzień dobry. I dzisiaj jestem na warszawskiej dwudziestej piątej Manifie, przy, która się odbywa pod hasłem prawa do lenistwa. E, do skończenia z kulturą zapierdolu, jak to mówią tutaj uczestniczki, i m, po prostu prawa do życia poza pracą. Tak klasowo dzisiaj chyba dosyć będzie.
W tym roku idziemy upomnieć się o prawo do lenistwa, bo w nim skupiają się najważniejsze dla nas kwestie socjalne i ekonomiczne. Prawo do lenistwa to prawo do czasu, które należy do nas, a nie do naszych wyzyskiwaczy. Wyrasta z tradycji robotniczych walk o ograniczenie czasu pracy i zagwarantowanie czasu wolnego. Z postulatu chleba i róż. Prawo do lenistwa to prawo do życia, które nie jest biologicznym przetrwaniem w kieracie, ale życie właśnie bogatym, szczęśliwym, nie dającym się sprowadzić do zapierdolu. O prawo do lenistwa przeciwko wyzyskowi! O prawo do lenistwa przeciwko wyzyskowi! O prawo do lenistwa przeciwko wyzyskowi!
Za długie te hasło.
Prawo do lenistwa to także prawo do życia bez lęku przed przemocą. Patriarchat, queerfobia, transfobia, rasizm, whorefobia, ableizm, ageism i wszelkie inne nienawiści włażą nam w ciała i w głowy. Zmieniają nasz układ hormonalny, sprawiają, że zaciskają się nam mięśnie i żołądki. Na umierającej z gorąca planecie, wśród wojen i nienawiści, z zaszczepionym w głowach i ciałach kapitalistycznym kultem zapierdolu, nie ma jak się lenić. Dość wyzysku! Wymawiamy służbę! Dość wyzysku! Wymawiamy służbę! Dość wyzysku! Wymawiamy służbę! Dość wyzysku! Pełne prawo do lenistwa uzyskamy po obaleniu kapitalizmu i patriarchatu. Jednak już tu i teraz zawa- możemy zawalczyć o szereg konkretnych postulatów socjalnych. Od zapewnienia każdej osobie dachu nad głową i dostępu do zdrowej żywności, czystej wody, opieki zdrowotnej i opieki dla osób zależnych.
Po projektowanie wspólnych przestrzeni tak, aby rzeczywiście były wspólne, by przewidywały miejsce na czytanie, leżenie, sport, sztukę, taniec i rękodzieło. Od ochrony praw pracowniczych po zapewnienie planecie możliwości odpoczynku od tego, czym ją niszczymy. Przypominamy podstawowe postulaty, które Porozumienie Feministyczne ósmego marca powtarza od lat.
Aborcja. Żądamy dekryminalizacji aborcji i wprowadzenia rozwiązań, dzięki którym będzie dostępna dla wszystkich, także ekonomicznie.
Żądamy ochrony prac pracowniczych. Koniec z umowami śmieciowymi czy wymuszeniem zakładania jednoosobowych działalności gospodarczych. Żądamy godnych płac, zasiłków dla osób bezrobotnych i emerytur. Żądamy tak płac i czasu pracy, które pozwalają nam realizować pełnię życia. Żądamy rozwiązań na rzecz osób, najczęściej kobiet wykonujących pracę reprodukcyjną w domu, uniezależniających je od zarobków partnerów i zapewniających emerytury. Żądamy dekryminalizacji pracy seksualnej.
Różnorodność płciowa i seksualna. Koniec z dyskryminacją i przemocą wobec osób L G B T Q. Żądamy dostrzeżenia, że w szczególności osoby transpłciowe i niebinarne doświadczają przemocy w każdej formie, w tym przemocy systemowej i ekonomicznej. Żądamy wprowadzenia rozwiązań chroniących je przed biedą, bezdomnością i bezrobociem.
Mieszkanie. Mieszkanie jest prawem, nie towarem. Żądamy ochrony praw lokatorskich, dostępu do mieszkań komunalnych, kontroli wysokości czynszów.
Migracja. Żądamy otwarcia granic między państwami i objęcia osób migrujących całym tym wsparciem, jakiego żądamy dla siebie. Żądamy natychmiastowej rozbiórki muru na granicy z Białorusią.
Żądamy programów profilaktyki antyprzemocowej oraz wsparcia dla osób, w przeważającej większości kobiet, które doświadczają i doświadczyły przemocy.
Ochrona zdrowia. Zdrowie to nie biznes. Żądamy dostępu do bezpłatnej służby zdrowia oraz godziwych wynagrodzeń dla osób pracujących w tym sektorze. Żądamy wprowadzenia rozwiązań przeciwdziałających wykluczeniu osób z niepełnosprawnościami z życia społecznego. Żądamy programów wsparcia dla osób, w przeważającej większości kobiet, opiekujących się osobami z niepełnosprawnością, obejmujących wsparcie finansowe oraz wytchnieniowe.
Usługi publiczne. Żądamy dostępu do publicznych żłobków, przedszkoli i szkół oraz transportu publicznego, także w miejscach, mniejszych miejscowościach i na wsiach. Koniec z nierównościami w szkolnictwie i z wykluczeniem komunikacyjnym.
Klimat. Żądamy zmian systemowych, które realnie wpłyną na zatrzymanie katastrofy klimatycznej. Nie godzimy się na narrację, która spycha odpowiedzialność na jednostki, kiedy to chciwość szefów i korporacji i koncernów jest realną przyczyną negatywnych zmian klimatycznych.
Żądamy respektowania świeckości państwa.
Dzień dobry, pogadamy?
Dzień dobry.
Dzień dobry. O dzisiejszej haśle Manify chciałem pogadać.
A je, nie jestem jeden z współlokatorów, więc nie jestem jeden z współlokatorków, więc myślę, że to może ktoś.
Aha, dobra, rozumiem. Pani nie z Polski, tak? Dobra, dobra. Pan też. Praca nas nie zbawi. Taki tu widzę transparent.
Jaki?
Praca nas nie zbawi. No co to nas zbawi?
No na pewno nie. Znaczy nie, no chodzi o to, żeby mieć możliwość wypoczynku. No to jest stare socjalistyczne hasło tak naprawdę o prawo do wypoczynku.
Ja wiem, ja pamiętam to o tym prawie do lenistwa. To jest piękne hasło, mi się podoba.
No, oczywi- no oczywiście, więc nadal aktualne, jakby nie było.
No dobra, ale z czego będziemy żyć, jak będziemy się lenić?
No z gwarantowanego dochodu podstawowego na przykład.
Rozumiem, bo robotyzacja, ja też rozumiem, że to wszystko wymusza, żeby, że i tak będą ludzie zbędni dla systemu, tak?
Automatyzacja, nam, sztuczna inteligencja, no chyba jest, chyba, no jest to, no właśnie. No właśnie, więc chyba chodzi o to w tym wszystkim, żeby to służyło ludziom, a nie korporacjom. No,
Mhm, mhm, bardzo słusznie. Ale to, po, to hasło jest takie łączące, bo chyba to prawo do lenistwa i kobiet, i mężczyzn dotyczy. Ja też chcę się lenić, ja bardzo lubię się lenić.
no dotyczy wszystkich. No ale przecież postulaty feministyczne zawsze też dotyczyły większej wolności dla wszystkich, również dla mężczyzn.
Mhm. No i dobra, i tu dzisiaj tak widzę, co mnie mile zaskakuje, jednak takie klasowe podejście, yy, właśnie, ale nie zawsze na Manifie tak było, no czasami to gdzieś tak o, na obrzeżach jakichś mniej istotnych, ale ten klasowy charakter nie był podkreślany.
No to jest oczywiste, no. Myślę, że jeżeli chodzi o naszą organizację, to nie masz wątpliwości, że tak, Związek Syndykalistów Polskich, że jesteśmy organizacją klasową.
A ja mówię, Z S P, no okej, okej, ja nie, no jasne. Tu są różne organizacje.
Ja mogę mówić w imieniu naszej organizacji, że my jesteśmy organizacją klasową i zawsze taką byłyśmy, no.
Jasne, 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 wiem. No dobra, ale co zrobić, żeby był ten minimalny dochód gwarantowany? Czy w ogóle widzicie jakąkolwiek siłę polityczną w Polsce, która by, no bo chyba, że nie wiem, no rewolucja, no bardzo fajna sprawa, ale może się na razie nie udać.
No wiesz, no zmiany ustroju się zdarzają, tak?
No zdarzają się, ale, ale czy widzicie jakąś siłę polityczną obecnie istniejącą, która by wspierała w ogóle coś takiego jak minimalny dochód gwarantowany?
No nie słychać w tej chwili takiego czegoś, ale e, są postulaty, które mogą być e, poparte przez różne stronnictwa. Jest taka fajna książka o dochodzie gwarantowanym, który, które są...
Mhm. To chyba w ogóle gdzieś już było wypróbowane, tak a propos, prawda?
Tak, no pilotażowe programy były i w Finlandii, w Hol- Finlandii, w Holandii, Y, ale w pojedynczych miejscowościach.
W Finlandii właśnie było tak. Powiem szczerze, że wiem, że były, nie wiem, jakie były efekty.
No takie, że po prostu nic się, nic się nie zepsuło, no.
Że to, to ale czy, czy, czy to weszło na trwałe? Bo powiedzmy robimy pilotażowy, sprawdza się, wprowadzamy to na stałe. Czy tak zrobiono w Finlandii? Bo ja nie wiem.
Yy, Nie wiem, czy się zakończył ten eksperyment, bo to dotyczyło jakiejś tam jednej miejscowości. No w każdym razie,
Tam w ogóle są piękne projekty, likwidacja bezdomności też słyszałem. Da, dano bezdomnym, tak, bezdomnym mieszkanie, tak.
znaczy naj, najpierw jest mieszkanie. Najpierw, najpierw mieszkanie. I u nas też jest taki projekt, najpierw mieszkanie, tylko że no mało ma jakby wsparcie ze strony władz.
Tak. Pani dziecko?
Niestety nie.
A można, a pani?
Moje.
Można pogadać z dzieckiem?
Jak będzie chciała, to pewnie, nie będzie chciała.
Bo, pro, dobra. Dawaj, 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 bo, ale film, filmujemy, możemy, tak? Bo pytam rodzica.
Nie, z tobą.
Cześć, trzymaj się.
Dobra, razem jesteśmy.
Cześć. Powiedz mi, lubisz się lenić?
E, tak trochę, tak nie.
A są prace domowe zadawane teraz w szkole?
Tak, ale mało.
Ale to właśnie idzie w tym kierunku, że ma nie być w ogóle, to dobrze?
O, tak.
Dobrze, to już, już, już w tym wieku trzeba się zacząć nauczyć lenić. Wie pani, oglądała pani Świat według Kiepskich?
No pewnie.
Tam był taki odcinek Sztuka barłożenia. Kiepski uczył innych, jak się barłożyć. Potrafi pani?
No. E, No właśnie, to jest bardzo trudne, jak się jest kobietą, wie pan?
Barłożyć?
No po prostu generalnie trudno się zlenić, bo nie ma na to czasu.
A, to takie powody. No rozumiem, rozumiem, rozumiem.
Tak, zarabiamy mniej, więc musimy więcej pracować, żeby utrzymać rodzinę, a poza tym e, musimy zwykle zająć się całym domem, bardzo często to my.
No dobra, ale to w ogóle to lenienie się i wyzysk, to przecież to w domu to w domu, ja rozumiem, to jest zupełnie inna sprawa.
Mhm.
Ale jednak przeciwko systemowi, przeciwko, no tak, no bo to ten system sprawia, że trzeba harować i to bardzo długo, często nie za, nie za najlepsze pieniądze.
Oczywiście. Tak, zdecydowanie. Tam na pewno mniejsze niż e, dostają mężczyźni, bo to statystycznie jest e, fakt.
Tak, często trzeba jeszcze drugi etat jakiś, no i trzeci jest w domu.
Tak.
I trzeci jest w domu.
Tak.
I czego pani oczekuje?
No, po pierwsze oczekuję skrócenia czasu pracy, wyrównania płac kobietom i mężczyznom.
Mhm.
I to chyba takie najważniejsze postulaty tak naprawdę.
Mhm. Mhm. A jakie ma pani pomysły na lenienie się?
Właściwie wie pan, nawet nie mam czasu pomyśleć o tym, jak się polenić, bo tutaj
To jest pani w tych pomysłach leniwa już. Len- leniwie pani o nich myśli.
no tak, to ja bym chciała móc leniwie myśleć, wie pan, <laughs> ale raczej to się nie udaje. Natomiast córka jest bardzo kreatywna i powiedziała, że spróbujemy.
Mhm, jasne. Jasne, dobra. Dziękuję bardzo.
Proszę.
No, jasne, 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 jasne. Ale co, lubimy się lenić. To ile mamy pracować?
No im mniej, tym lepiej, no.
No, ale to, ale tak rzućmy jakąś liczbę.
Im mniej, im mniej, tym lepiej. Znaczy, szczerze mówiąc, jeśli miałabym na przykład, e, ja powiem szczerze, chciałabym pracować na przykład sześć godzin dziennie, cztery dni w tygodniu góra i mieć dwa miesiące płatnego urlopu.
Ile godzin dziennie? Pasuje mi.
I nawet jeśli z tego powodu mój szef musiałby poczekać z kupnem drugiego suwa, to ja mogę to przeboleć.
Mi to bardzo pasuje. Pani startuje do parlamentu.
Nie.
No to ale dlaczego trzeba startować? Ja bym panią poparł.
Ka- każ- każda, każda odgórna zmiana jest poprzedzona zmianą oddolną. To ludzie dyktują. Każda dobra zmiana odgórna jest poprzedzona zmianą oddolną.
Nie, no ja rozumiem. Nie, no jasne, że tak.
Każda zła zmiana odgórna jest wynikiem lobbowania wielkiego y, grup interesu, wielkiego biznesu. I to, czego potrzebujemy jako ludzie, to zrozumieć, że nie przyjdzie zbawca, który nam rozwiąże te nasze problemy.
Nie przyjdzie. Nie przyjdzie. Możemy się stać.
Musi, musimy, musimy się zrzeszać, musimy być obecni, musimy być widoczni i musimy być tą siłą, z którą trzeba się liczyć.
Mhm.
Jeśli będziemy siłą, z którą trzeba się liczyć, to nie będziemy siłą, którą można zignorować.
Mhm. Minimalny dochód gwarantowany. Jaka, na, na obecny moment, jaka to by miała być suma, jak pani uważa?
E, szczerze mówiąc, ja nie mam jakiegoś, e, jakiejś takiej opinii na temat e, minimalnego dochodu gwarantowanego.
Ja rozumiem, tyle, żeby wystarczyło, tak.
Jest, jestem, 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 rozda, jestem rozdarta między różnymi, między różnymi rzeczami, ale fakt jest taki, że wydajność pracy e, i wydajność produkcji rośnie gigantycznie, zyski korporacji rosną gigantycznie i naprawdę nic by się nie stało, jeśli zamiast tych gigantycznych zysków korporacji pozwolilibyśmy na to, żeby osoby, e, które nie chcą pracować, mogłyby na przykład realizować swoje pasje.
No pewnie, że nie. No pewnie, że tak. Pewnie, że tak, tylko tym... Tak.
E, nie chodzi przecież o to, żeby ludzie robili nie wiadomo co, tak?
Tak.
Chodzi o po prostu godne życie, ponieważ obecnie mamy taki mit merytokracji, w ramach którego e, wydaje nam się z jakiegoś powodu, że jeśli osoba nie widzi siebie jak e, swojej młodości w takiej formie, że będzie się zaharowywać, by mieć sukces i karierę, to że taka osoba nie zasługuje na godne życie.
Jasne.
E, moim zdaniem,
No ale taki model jest tworzony i promowany, prawda, we współczesności, więc, więc to trudno zmienić dosyć.
no tak, no moi, moim, moim zdaniem, moim zdaniem e, merytokracja ma bardzo dużo wspólnego z pomysłami e, na przykład e, podzielenia społeczeństwa na kasty według ras, e, ponieważ e, załóżmy, załóżmy, że naprawdę w tym systemie jest tak, że jak ktoś jest zdolny, to odnosi sukces, a jak ktoś nie jest zdolny, to powinien żyć w nędzy? Ja uważam, że nie.
Ja rozumiem, ja też uważam, że nie. Dobra, bardzo dziękuję.
Dziękuję też.
Kolorową? No. Pogadamy?
Nie, dziękuję.
Dlaczego nie?
Bo nie będzie.
Pani jaka medialna jest teraz dzisiaj. O lenistwie chciałem pogadać.
Okej, ale bo
Jak, jak pani się leni?
Chciałam się zapytać, z jakiej telewizji jesteście, albo...
Nie, ja, ja mam bloga internetowego, sprawa Jarosław szuka kłopotów, to jest mój blog.
A co to za blog?
No.
Aha, i o czym jest ten blog?
Yy, najróżniejsze właśnie manifestacje obskakuję, robię sondaże. Przede wszystkim, najczęściej robię sondaże na ulicy, na różne aktualne tematy.
Okej. Mhm. Okej.
I dobra, i teraz pytanie. Jeżeli będziemy się lenić, kto będzie za nas pracował? No niech pani powie. Bo wie pani, w tej cywilizacji, w której my żyjemy, to kiedyś miano czarnych do roboty, ale to się na szczęście skończyło. Więc kto będzie na nas robił? Bo pani sobie będzie leżeć i pachnieć, ale kto będzie robił?
Myślę, że z mojego doświadczenia e, bycia w na przykład miejscach kolektywistycznych, e, gdzie wspólnie razem odpoczywaliśmy i się leniliśmy, tak.
Mówi pani o jakichś płotach, tak?
E, nikt nie musiał nikogo zaganiać do pracy, każdy sobie wzajemnie pomagał i no, nie wiem.
Mhm. Wspól, ale jak teraz każdy będzie się chciał lenić, to będą sobie pomagać w lenistwie. Dobra, ale niech jeszcze mi pani powie, jak, jakie rozwiązania ustrojowe, systemowe są do tego potrzebne, żebyśmy mogli się bardziej lenić. Bo ja też chcę, kocham się lenić. I, i teraz kto mi za to zapłaci?
Mhm. Ja jestem anarchistką e, i uważam...
Też kiedyś byłem.
To szkoda, że pan już nie jest.
Tak.
<laughs>
Czyli minimalny dochód gwarantowany jest potrzebny.
Nie słyszę, jeszcze raz.
Minimalny dochód gwarantowany. Żeby był, żeby, żeby było za co się lenić.
Ja myślę, że pan w ogóle nie rozumie tego tematu po prostu.
No to proszę mi wytłumaczyć, bo, bo żeby się lenić, to trzeba nie być w pracy. Nie? Pani się chce lenić w pracy. Wbijać bąki. A to też mi się podoba.
Nie, dobra. Dobra, nie, dziękuję.
Ja to często robiłem w pracy. Dobra, dziękuję pani bardzo. To co nas zbawi?
Nie, nie, raczej nie, nie mamy ochoty się wypowiadać teraz tak na ten.
Raczej nie chcemy uczestniczyć.
Dlaczego nie? No przecież wyszliście z takim hasłem, praca nas nie zbawi.
Tak, ale wolimy nie być w mediach.
No super, no ale to chodzi, to chodzi o kult tak zwanego zapierdolu, który jest, tak, i właśnie dlatego, no właśnie, dlatego walczymy przeciwko niemu.
Ja rozumiem. Jest wszędzie ten kult.
O prawo do lenistwa dla nas.
A czy, czy to coś... Bo wy w wieku szkolnym jesteście, tak?
Ale może, może nie mamy, <laughs> nie, nie mamy raczej ochoty się wypowiadać na teraz, tak na, na ten moment, na, w tej sekundzie.
Bardziej z
Tak.
Tak złapane, tak złapane znienacka raczej nie jest łatwo.
mediami, których nie znamy.
To ja dam wam pięć minut. I
No,
A z jakich,
zastanowicie się.
albo znajdzie pan kogoś innego.
a z jakich mediów pan jest?
Z, z, z T V P PiS. Nie, no żartuję, no jakich mediów. Bloga mam internetowego, nazywa się Jarosław Szuka Kłopotów, bo ja szukam różnych problematycznych rzeczy.
Dobra, no właśnie widzę.
I ja się znalazłem, widzę.
E, ale tak, no ale no to my tak na złapane znienacka raczej e, nie wypowiemy panu bardziej ładnej, konstruktywnej wypowiedzi, że tak powiem.
Ja wiem.
No właśnie, no właśnie, no właśnie.
Bo tam, ja wiem, o co chodzi. Jesteście zbyt leniwe, żeby ze mną porozmawiać.
Tak,
Tak, tak, dokładnie.
Dobra, dziękuję. Gadamy sobie. Możemy? Dzień dobry. Kultura zapierdolu powoduje choroby.
E, ja myślę, co e,
Co pani ma na myśli? Jakie choroby?
em,
Choroby psychiczne.
Jak?
Pa- Choroby psychiczne.
Psychiczne.
Tak.
No tak, bo to dużo wariatów teraz chodzi po ulicach. Myśli pani, że to od zapierdolu?
Tak.
Tak? Że to od zapierdolu, tak, te choroby psychiczne, tak?
E,
Pani z Ukrainy coś czuje, bo z Białorusi.
нет, z Białorusi.
No dobra, ale słyszę nutę śpiewną, ja lubię, lubię ten... O, rozumiem, dobra.
No, dziękuję.
No ale w każdym razie, to ile człowiek powinien pracować?
Mm, w Białorusi pracowała jako prawnik. Teraz pracuję jako sprzedaż w sklepie.
Jako kto?
Teraz pracuję jako sprzedaż w sklepie.
Rozumiem, rozumiem.
W Białorusi była prawnik.
I ile godzin dziennie?
Mm, e, w dzień osiem godzin.
Osiem godzin.
Tak.
To chciałaby pani mniej. To ile? No bo zapierdol.
E, nie dużo problemu mniej.
Aha.
Może być osiem godzin.
Tylko żeby było mniej tych obowiązków. Za, za dużo na jedną osobę?
Tak, e, bo mm, za mała оплата.
Tak. Przeciążenie.
E, nie ma umowa pracy.
Ale pani wie, dlaczego tak jest, bo jak on będzie mało płacił, to on będzie więcej zarabiał. Jak on będzie zatrudniał mało osób i pani dużo obowiązków wrzucał na głowę, to za jedną pensję będzie miał to samo.
Tak.
To jak z tym walczyć?
E, e, zo to, e, zo, e, jaka оплата teraz mam, nie będzie pensji. To dużo za mało.
Do związku zawodowego pani zależy? Profsojuz. Pani y, należy do profsojuzów?
Ale to nie ma umowa pracy. Jaki profsojuz?
A, bo pani nie może. No tak, no, pani nie może.
Tak.
No właśnie, to, to, to by był dobry postulat uzwiązkowić, umożliwić ludziom, żeby w tych małych sklepikach mogli należeć do związków zawodowych.
Tak. Tak. Ale my w, w том м, teraz taka sytuacja, że e, м, pani, no jak ja, uciekacz, może być umowa zlecenia to najlepsze, może być nie bez umowy, czy nie ma pracy.
Tak. Ja wiem.
Nie ma wyboru.
I nic nie, i nic nie idzie na rentę i tak dalej, i tak dalej.
Tak, tak, tak. I nie ma wyboru.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
To, co się dzieje obecnie, jest po prostu dla wielu ludzi, którzy wchodzą dopiero na ten rynek najmu, katastrofą. Po prostu nie są oni w stanie w żaden sposób sensowny zapewnić sobie miejsca zamieszkania, a te osoby, które już wiele lat na tym rynku funkcjonują, są zmuszone do tego, żeby nagle uporać się z podwyżką rzędu kilku tysięcy złotych, tylko dlatego, że właściciel stwierdza, że wzrosła mu rata kredytu i chciałby, żeby ten jego najemca mu spłacał ten kredyt. Ale zbyt mi to przypomina pewne dosyć smutne epizody z naszej historii, naszego kraju, gdy tego typu, w tej typu sytuacji byli chłopi pańszczyźniani, którzy tak samo musieli właścicielom, byli winni im darmową pracę. Musieli przez samo swoje istnienie finansować ich, ich zysk. I to jest patologiczna sytuacja, która w żaden sposób nie może uzyskać naszej akceptacji. To, co się dzieje w tej chwili, jest całkowitym wyzyskiem lokatorów, nie tylko tych, którzy wchodzą dopiero na ten rynek, ale też tych, którzy od wielu, od wielu lat próbują na nim jakoś przeżyć.
I teraz e, ta sytuacja, w której wciąż e, właściciele próbują do granic możliwości podwyższać czynsze, korzystając z tego, że jest tak ogromny e, popyt na te mieszkania, e, korzystając z tego, że ludzie są tak zdesperowani, że zapłacą te dwa tysiące więcej, byle tylko nie wylądować na bruku. E, I w tej sytuacji osoby, które mają stałe umowy najmu, są często z dnia na dzień wyrzucane przez, za, za pomocą wynajętych bandytów, takich jak firma Exmiter czy wiele innych, które zajmują się po prostu usuwaniem bez żadnych skrupułów e, lokatorów, lokatorek z mieszkań.
Prawo do lenistwa rzeczywiście zaczyna się od momentu gdzie, tego, gdy mamy się gdzie lenić, więc to jest nieodłącznie rozwiązane z prawem do dachu nad głową. A państwo, jak państwo się lenicie? Jakie macie sposoby? Są kreatywne, twórcze?